Witamy w kolejnej odsłonie A B C pierwszej pomocy. Coraz częściej będziemy wyjeżdżać na wakacje i długie weekendy, a plagą naszych dróg są coraz częstsze wypadki. Chcielibyśmy w dzisiejszym odcinku pokazać, jak radzić sobie w sytuacji, gdy zauważymy rozbity samochód, a w nim poszkodowanych. Świadek zdarzenia zauważył, że jadący samochód z dość dużą prędkością zjeżdża z ulicy i uderza w drzewo. Udaje się więc zobaczyć, co się stało, z zamiarem udzielenia pierwszej pomocy. Widząc tą dramatyczną sytuację, postanowił zadzwonić najpierw na pogotowie, informując o ogólnym zarysie zdarzenia. Upewnia się, czy wokół auta jest bezpiecznie. Nie widać żadnych wycieków.
Halo, co się stało?
Zanim rozpocznie udzielanie pierwszej pomocy poszkodowanym, zapewni sobie bezpieczeństwo. Ratownik zaciąga hamulec ręczny, wyciąga kluczyki ze stacyjki, odkładając je na deskę rozdzielczą oraz włącza światło awaryjne. Kolejną ważną rzeczą, aby zabezpieczyć odpowiednio miejsce zdarzenia, jest wyciągnięcie trójkąta ostrzegawczego i umieszczenie go za samochodem, tak aby nadjeżdżające samochody widziały z daleka, że doszło do zdarzenia. Aby ułatwić sobie akcję ratowniczą, ratownik woła osobę do pomocy.
Pomożesz mi, dobrze? Dobrze. Nie się tutaj to robię, załóż rękawiczki. Siądziesz z tyłu, ja Dobrze. Odchylę głowę, to będę się trzymał, dobrze?
Następnie należy ocenić stan każdego poszkodowanego.
Halo, co się stało?
Koniecznie musimy sprawdzić przytomność poszkodowanych. Osoby przytomne zachęcajmy, aby nie opuszczały pojazdu.
Proszę, nie, nie ruszaj się z tego auta, dobrze?
Każda osoba biorąca udział w wypadku komunikacyjnym ma prawdopodobnie uraz kręgosłupa, dlatego powinna pozostać w pozycji zastanej aż do przyjazdu ratowników medycznych.
Kiedy znany jest stan poszkodowanych, wykonujemy kolejny telefon do Centrum Powiadamiania Ratunkowego.
Wcześniej dzwoniłem z ulicy Kuklińskiego, w tym trzyosobowym, znaczy w wypadku samochodowym, gdzie były trzy osoby. Jedna osoba jest y, nieprzytomna, oddychająca.
Staramy się podać jak najwięcej informacji o zdarzeniu, o liczbie poszkodowanych, stanie ich zdrowia, o charakterze ich obrażeń. W następnej części przechodzimy do opatrywania ran poszkodowanych. Pamiętajmy, że każda osoba, która brała udział w wypadku komunikacyjnym i nie jest sama w stanie zadbać o własną pozycję, powinna mieć podtrzymywaną głowę, tak aby nie doszło do kolejnych uszkodzeń kręgosłupa. Używając opatrunku typu Kodofix, z łatwością możemy założyć opatrunek na głowę. Opatrując osobę przytomną, staramy dowiedzieć się jak najwięcej informacji o charakterze zdarzenia.
Co było na śniadanie?
Kanapka z serem żółtym.
A jak się pani teraz czuje?
Dobrze, tylko może pan zrobić coś z tą ręką?
Zaraz zrobię. Nie chce się pani wymiotować?
Nie, nie.
Chusta trójkątna doskonale zabezpiecza złamane kończyny górne. Jest idealnym opatrunkiem, gdyż podtrzymuje złamaną kończynę i zabezpiecza przed kolejnymi urazami wtórnymi. Mimo iż osoba poszkodowana w wypadku komunikacyjnym nie uległa, nie doznała żadnych obrażeń, w dalszym, w dalszym ciągu powinna znajdować się w samochodzie, nie zmieniając swojej pozycji ciała. Podczas opatrywania wszystkich poszkodowanych w wypadku komunikacyjnym nie zapomnijmy o osobach, które już badaliśmy. Cyklicznie sprawdzajmy, czy osoby nieprzytomne w dalszym ciągu oddychają i jaka jest jakość tego oddechu. Jedynymi sytuacjami, w których wolno nam ewakuować osobę z samochodu, jest zatrzymanie krążenia, sytuacja niebezpieczna, która by zagrażała osobom znajdującym się w samochodzie, takich jak pożar tego samochodu, bądź inne sytuacje, które mogą zagrozić każdej osobie. Sytuacją, w której również wolno nam ewakuować osobę z samochodu, jest, gdy taka osoba zblednie, obleje się zimnym potem, zacznie bardzo szybko oddychać. Taki stan może oznaczać wstrząs. Jest to stan zagrożenia życia. W takiej sytuacji powinniśmy umieścić osobę w pozycji przeciwwstrząsowej.
To będziemy ją wyciągać. Ja na chwilę przejmę głowę i później pomogę, tak?
Aby ułatwić sobie wyciąganie osoby poszkodowanej z samochodu, najpierw ewakuujmy nogi. Podłóżmy jedną rękę pod plecy osoby poszkodowanej, tak aby chwycić przeciwległą rękę. Drugą ręką podtrzymujmy w dalszym ciągu głowę. Pamiętajmy, że ca- cały czas może być uszkodzony kręgosłup, dlatego wszelkie ruchy u takiej osoby powinniśmy wykonywać niezmiernie delikatnie. Pamiętajmy, każda osoba kolizji drogowej powinna znajdować się w samochodzie i w takiej pozycji zastanej czekać na przyjazd karetki pogotowia. Sytuacją, w której możemy ewakuować osobę poszkodowaną, jest zatrzymanie krążenia, niebezpieczeństwo dla ludzi znajdujących się w samochodzie, na przykład pożar, oraz wstrząs wywołany dużą utratą krwi. Przez cały czas, czekając na przyjazd karetki pogotowia, sprawdzajmy cyklicznie stan poszkodowanych. O każdej zmianie stanu informujmy dyspozytora pogotowia ratunkowego. Nie warto się śpieszyć, możemy później dojechać na miejsce, ale bezpiecznie. Dbajmy o nasze zdrowie i o zdrowie uczestników ruchu drogowego. To wszystko w dzisiejszym odcinku i zapraszam na kolejną odsłonę programu A B C Pierwszej Pomocy. Witamy w kolejnej odsłonie A B C Pierwszej Pomocy. Coraz częściej będziemy wyjeżdżać na wakacje i długie weekendy, a plagą naszych dróg są coraz częstsze wypadki. Chcielibyśmy w dzisiejszym odcinku pokazać, jak radzić sobie w sytuacji, gdy zauważymy rozbity samochód, a w nim poszkodowanych. Świadek zdarzenia zauważył, że jadący samochód z dość dużą prędkością zjeżdża z ulicy i uderza w drzewo. Udaje się więc zobaczyć, co się stało, z zamiarem udzielenia pierwszej pomocy. Widząc tą dramatyczną sytuację, postanowił zadzwonić najpierw na pogotowie, informując o ogólnym zarysie zdarzenia. Upewnia się, czy